Nazywam się Krzysztof Szklarz, mieszkam w Szklarskiej Porębie, mam 28 lat. Ja jestem chory od urodzenia, mam porażenie mózgowe, jestem po 7 operacjach. Miałem w Trzebnicy, a ostatnią operację miałem w Jeleniej, która została zepsuta. Nęka mnie astma, skaza białkowa i łuszczyca skórna. Leczę się na szpitalnej, tutaj w sanatorium. I mam tam płacę za rehabilitację 153 zł. Chodzik trzykołowy w domu, a jak idę na rehabilitację, to mam albo kulę, albo chodzik czterokołowy. Zbieram na rehabilitację, bo płacę 153 zł i zbieram na buty i leki. Bo leki mi dużo pomagają, bo nie wychodzi mi łuszczyca tak. Uprzejmie proszę o finansowe wsparcie, bo rodzicom nie wystarcza na moje finansowe leczenie.